Napięcie powierzchniowe. W skrócie jest to tajemnicza energia, która spina powierzchnię cieczy. Powierzchnia wody wydaje się być w jakiś dziwny sposób odporna na przerwania. Dlatego można do szklanki nalać więcej cieczy, niż wynikałoby to z jej faktycznej objętości. Jak nam by się wydawało, woda powinna się wylać, ale coś ją powstrzymuje i wybrzusza się jej powierzchnia. To samo możemy zaobserwować, może bardziej dokładniej, na monetach. Jeżeli przekroczymy granicę tego napięcia, to woda nam się wyleje, ale jeżeli nie, to zaobserwujemy takie oto zjawisko. Oto inny ciekawy sposób na zaobserwowanie napięcia powierzchniowego. Do wygiętego wcześniej na kształt okręgu drucika mocujemy luźno nitkę. I następnie obcinamy zbędne końce. Mieszamy mydło z wodą i wylewamy je na talerzyk.
Zanurzamy drucik i delikatnie wyciągamy. Powstaje błona, która po przebiciu jednej ze stron nitki układa się w kształt idealnego łuku. Po przesunięciu końców nitki ku sobie możemy zaobserwować powstały okrąg. Zabawa dopiero się zaczyna, gdy spotykają się ze sobą dwa różne ośrodki o różnych napięciach powierzchniowych. Przykładem tego jest każdemu znana reklama płynu do mycia naczyń.
Dziś testujemy wtedy.
Dzień dobry.
Bo tam, gdzie są jakieś różnice w energii, tam czają się także siły. Do następnego doświadczenia wytniemy sobie z kartonika bądź grubszego papieru kształt łódeczki i jeden koniec zamoczymy w płynie do mycia naczyń. Po opuszczeniu na wodę łódeczka powinna pływać przez jakiś czas, napędzana różnicą napięć powierzchniowych.